Szanowni Państwo, poszerzenie granic Sanoka to dzisiaj gorący temat. Dziś chciałbym się odnieść do wystąpienia pani Elżbiety Łukacijewskiej, poseł do Parlamentu Europejskiego, która zabrała głos również w tej sprawie. Znamienne jest przy tym dla mnie to, że pani poseł nie jest sanoczanką i czy mieszkanką gminy i ostatnimi czasy próżno było doszukać się jej jakiejkolwiek aktywności w sprawach samorządowych. Wystąpienie pani europoseł ma charakter emocjonalnej, pełnej troski pedagogicznej pogadanki. Co do złudzenia przypomina mi ton wystąpień jednego z radnych Rady Miasta Sanoka. Przypadek? Nie sądzę. Szanowni Państwo, dziwi fakt, że pani Elżbieta Łukacijewska, przemawiając do nas podczas odbywania kwarantanny w Brukseli, wyraża jednocześnie zdziwienie, że w Sanoku nie organizujemy spotkań z mieszkańcami sąsiednich sołectw. Planowaliśmy spotkania z mieszkańcami sołectw, na wzór tych, które co roku organizujemy w każdej dzielnicy miasta, ale sytuacja COVID-19 i obostrzenia, jakie zostały wprowadzone, to uniemożliwiły. Pragnę jednak przypomnieć, że na moje zaproszenie odbyło się spotkanie z władzami gminy wiejskiej, podczas którego przedstawiłem analizę ekonomiczno-finansową procesu poszerzenia granic miasta. Natomiast przedstawiciele zarówno jednego, jak i drugiego samorządu mogli się wypowiedzieć podczas organizowanych sesji Rady Miasta czy Gminy. Po raz pierwszy, od kiedy sięgam pamięcią, pani europoseł z zaangażowaniem i troską mówi o budżecie miasta. Szanowna pani europoseł, chętnie powtórzę. Sytuacja finansowa w mieście jest stabilna, z kolejną pozytywną opinią RIO. Czy kolejny budżet miasta będzie zwiększony o środki finansowe związane z przyłączeniem jakiegokolwiek sołectwa, czy też nie, to bez znaczenia dla budżetu. Dziś wysiłek pracowników Urzędu Miasta został skierowany na pozyskiwanie środków zewnętrznych, na inwestycje zapewniające bezpieczeństwo i podnoszące komfort codziennego życia, takie jak modernizacja dróg, osuwisk, sieci wodno-kanalizacyjnej, budynków szkół i przedszkoli czy obiektów sportowych, pozyskując znaczną część środków na ten cel. Poczyniliśmy zdecydowane kroki w kierunku rozwoju budownictwa społecznego. Pomimo trudności, na jakie napotykają samorządy, kolejne uchwały budżetowe są z założenia proinwestycyjne, bo tylko w ten sposób pozytywnie wpływamy na przyszłość miasta. Sanok w ostatnich latach przyspiesza, nie hamuje, o czym mogą świadczyć coraz wyższe lokaty w rankingach gmin opracowywanych przez niezależne ośrodki badawcze. Zdajemy sobie sprawę, że przed nami ciężka praca, że sytuacja z pandemią zaburzyła wszystkim nam funkcjonowanie w wielu obszarach, ale to nie znaczy, że dziś miasto Sanok kosztem ościennych sołectw chce polepszać swoją sytuację finansową.
Według mnie wprowadzono panią w błąd, tak jak w błąd wprowadza się mieszkańców sołectw, co uważam za wysoce szkodliwe. Coraz więcej fałszywych informacji w przestrzeni publicznej może świadczyć o tym, że pewne środowiska zwyczajnie boją się utraty swoich wpływów i politycznego stanu posiadania. Pani europoseł poucza, czym jest sztuka rozmowy i co to jest demokracja, zdradzając jednocześnie swoją całkowitą nieznajomość procedur procesu poszerzenia granic. Przypomnę więc fakty. Demokratycznie wybrana Rada Miasta dopiero w grudniu 2020 roku podjęła uchwałę o przeprowadzeniu konsultacji społecznych, dając tym samym zielone światło do rozpoczęcia konsultacji, które właśnie od poniedziałku 15 lutego się rozpoczęły. Jest to ze wszech miar demokratyczne narzędzie. Wynik konsultacji będzie podstawą do dalszych określonych prawem działań. To są, proszę pani europoseł, mechanizmy demokracji, a nie przemowy z Brukseli. Pozwólmy sanoczanom, jak i mieszkańcom sąsiednich sołectw w spokoju wypowiedzieć się o przyszłości miasta i całego regionu. Smuci mnie także, że pani europoseł przedstawia zagadnienia poszerzenia granic Sanoka jako sprawę polityczną. Wspomina coś w swojej wypowiedzi o rządzie PiS-u czy wsparciu PiS-u. Z jakiego powodu, pytam? Przypomina mi to sprytną socjotechnikę, którą w przestrzeni publicznej uprawiają z upodobaniem niektórzy lokalni politycy. Być może pani poseł nie wie, bo Bruksela jest daleko od Sanoka, że na przykład lokalni działacze Koalicji Obywatelskiej bez oporu współpracują na przykład z równie lokalnymi działaczami Solidarnej Polski. Tymi samymi, których przedstawiciele tak hucznie zapowiadali budowę więzienia w Sanoku, na którego miasto przekazało do Ministerstwa Sprawiedliwości działkę ponad 11 hektarów oraz ponad 3 milionów złotych wydając na jej uzbrojenie. Czekamy wszyscy z niecierpliwością na tą wielomilionową inwestycję. Próżno jej jednak szukać w ostatnio zatwierdzonym budżecie Ministerstwa Sprawiedliwości. Szanowni Państwo, pani Elżbieta Łukacijewska namawia do negocjacji z mieszkańcami sołectw, mówiąc tak naprawdę jednak o targu, o dawaniu czegoś w zamian za zgodę na przyłączenie. To niepokojące, kiedy słyszy się swoistą pochwałę uprawiania takiej polityki od posłanki Parlamentu Europejskiego. Nie wierzę, że pani poseł akceptuje i namawia mnie do tego, co dobrze pamiętam chociażby z czasów kampanii wyborczej, kiedy ubiegałem się o stanowisko burmistrza. Pamiętam spotkanie przed drugą turą wyborów z przedstawicielami obozów tzw. demokratów, zresztą bliskimi współpracownikami pani poseł. Zapewne dzisiaj byliby moimi gorącymi zwolennikami, gdyby nie mój sprzeciw dla takiej formy uprawiania polityki, jaką oni wówczas, a obecnie pani poseł nam proponuje. Widać właśnie na tym przykładzie, że daleko pani od wiedzy, jaką obecnie posiadamy na temat gminy otaczającej miasto Sanok, która w wielu obszarach redukuje swoje funkcje społeczne i od wielu lat przerzuca ich ciężar na samorząd miasta, a tym samym na podatników mieszkańców Sanoka. Jednym z najlepszych takich przykładów będzie oświata.
Szanowni Państwo, dziś znam bardzo dobrze zarówno problemy miasta i wsi. Kandydowałem w wyborach na burmistrza Sanoka jako kandydat niezależny, otwarty jednocześnie na współpracę z wszystkimi, którzy rozumieją pojęcie wspólnego dobra, bez względu na ewentualną przynależność partyjną. Przedstawiłem Radzie Miasta Sanoka swoją koncepcję poszerzenia granic Sanoka z myślą o przyszłości Sanoczan i o zrównoważonym rozwoju miasta. Dzisiaj musimy myśleć perspektywicznie. Nie ma czasu do stracenia. Radni odnieśli się do mojej propozycji ze zrozumieniem i dziś wspierają mnie w kolejnych działaniach. Ubolewam, że atmosfera wokół konsultacji społecznych zrobiła się w ostatnich dniach tak nerwowa i że podsycają tę nerwowość już nie tylko lokalni politycy. Ja zaś mówię, skończmy wreszcie z polityką, ze sztucznymi podziałami. Namawiam po raz kolejny do pozytywnego działania, obliczonego na dobro naszej lokalnej społeczności. Wierzę w rozsądek Sanoczan i w naszą wspólną troskę o dobro miasto. Zachęcam raz jeszcze do wypowiedzenia się na temat poszerzenia granic w konsultacjach. Ostateczną decyzję podejmiemy wspólnie, zgodnie z zasadami demokracji. I na koniec mam prośbę do wszystkich, także do pani europoseł. Przed wydawaniem pochopnych sądów na temat powiększenia Sanoka namawiam i proszę o obiektywizm. Proponuję uprzednio zapoznać się z faktami, opinią nie tylko jednej strony i osób jej reprezentujących. Moje drzwi zawsze są otwarte. Ja i moi współpracownicy udzielimy wszelkich informacji. Podejmiemy każdą debatę w tej sprawie. Mam bowiem głębokie przekonanie, że projekt poszerzenia granic Sanoka niesie ze sobą wyłącznie korzyści i jest przy tym podyktowany koniecznością społeczno-ekonomiczną. Pozdrawiam gorąco. Jeszcze raz zapraszam do współpracy. Dziękuję za uwagę.